Okej, prędzej czy później wiadomo było, że dojdzie do sytuacji, w której zostanie zrealizowana nasza wspólna międzynarodowa rozkmina pod tytułem: a co by było, gdyby Predator walczył z samurajami? A może z wikingami? A może z pilotami w trakcie II wojny światowej? No, tego chyba nie mieliśmy na myśli, ale hej, ta animacja daje nam odpowiedź. Predator, Killer of Killers, czyli Predator, pogromca zabójców. To najnowsza animowana produkcja od Dana Trachtenberga oraz Joshuły Wazunga, która opowiada nam historię trzech różnych bohaterów z różnych okresów w historii. Mamy tutaj wczesne średniowiecze i wikingów, początek XVII wieku i samurajów, a także początek II wojny światowej i też czwarty akt, o którym zaraz coś tam powiem, ale zacznę od tego, że będzie to recenzja spoilerowa, ponieważ niewiele tutaj jest do spoilerowania i to jest też największy minus tego filmu, to znaczy prawie nie ma on fabuły i jest to rzeczywiście taka ta rozkmina kilku czternastolatków, którzy lubią Predatora i Obcego i Terminatora, biorą figurki akcji i robią pciu, pciu, pciu. Więc specjalnie nie ma co tutaj spoilerować, znaczy obserwujemy taką antologię trzech różnych historii, gdzie dochodzi po prostu do walki na śmierć i życie, wiele osób ginie, jest bardzo brutalnie dla dorosłych na szczęście. I czwarty akt jest połączeniem tego, gdzie to może być trochę spoilerem, ale nasi bohaterowie muszą coś razem zrobić przeciwko jakiemuś tam predatorowi, powiedzmy. I powiem szczerze, że ja już jestem trochę na to za stary, więc podszedłem do tego sceptycznie. To znaczy, tak, 15 lat temu jakbym usłyszał o takim koncepcie samuraje kontra predator, to mówię wow. Teraz ja jeszcze muszę mieć tutaj w tej umowie, muszę mieć zawartych kilka rzeczy w nawiasie. Muszą być podpunkty, to znaczy chciałbym dobrego reżysera, chciałbym dobrego scenarzystę, chciałbym, żeby ten film, no ten jest akurat animowany, ale najlepiej jakby nie był animowany, marzenia, i żeby był na przykład zrobiony przez Roberta Eggersa. Rzucam pierwszy z brzegu, bo mamy na świeżo Nosferatu, żeby miał po prostu styl, atmosferę, żeby był świetnym audiowizualnym popisem klimatycznego kawałka kina. No wiecie, co mi chodzi. No wiecie, chciałbym Ridley Scott robiący coś a la czy Gladiator, czy Królestwo Niebieskie, ale coś takiego historycznego, gdzie odczuwamy ten świat, tego legendarne pyłki w powietrzu, w lesie, we Francji i tam Predator, okej, to biorę. No tutaj niestety jakby od razu widać, że twórcy, w tym ten Trachtenberg, który robił Prey, który też mi się aż tak nie podobało, dostał ode mnie 6, ma troszeczkę inny zamiar, tak? Zamiar jest prostszy. Zamiar jest bardzo uczciwy względem widza, to znaczy od początku po prostu robi: chcieliście rozpierduchę w tych okresach historycznych z jakimiś tam wojownikami? Proszę bardzo, drzwiczki już przewidziane i macie. I teraz tak, plusy, bo dla mnie jest to jednak zaskoczenie pozytywne, mimo absolutnego braku fabuły i pewnej prostoty i absolutnego braku głębi pod każdym względem, mimo plot armora, który tu istnieje i tak dalej. Całkiem nieźle mi się to oglądało, godzina 25, chyba z napisami, więc dosyć krótkie, zwięzłe. Każda z tych historii ma te swoje tam 20 minut, czy ile tam mniej więcej to trwało i jest to na tyle krótko, że człowiek nie zaczyna się już jeszcze nudzić, a już jakby wiecie, jest spełniony, jeśli chodzi o to, że samuraj walczył z Predatorem, więc muszę powiedzieć, że jakby na papierze to dla mnie nie działa, ponieważ nie ma tu fabuły, jest to po prostu rozpierducha, ale bawiłem się nieźle, nie? Wiecie, o co chodzi, miało dużo momentów, każda z tych historii miała jakieś momenty, które były ciekawe. Chyba ta samurajska mi się podobała najbardziej. Z wikingami troszeczkę chyba mi się zaczynała dłużyć, a z II wojną światową, no nie wiem, jakoś tak było to dla mnie mało ciekawe, ponieważ dużo się dzieje w samolotach i ten Predator tam za nimi lata i jakieś takie rzeczy się dzieją, które no nie były dla mnie aż tak interesujące. To już bym wolał przejść do średniowiecznego rycerza albo starożytnych Spartan, najlepiej tych komiksowych, no nie? Wiecie, w samych majtasach, nie? I krzyczących This is Sparta! No ale czy ta produkcja jakby zalepia tą dziurę w mojej głowie, która sobie myślała, że fajnie byłoby to zobaczyć? No nie do końca. Jest to jednak animacja, gdzie pewne problemy scenariuszowe, nie można ich przeskoczyć moim zdaniem samym faktem, że jest rozpierducha i jest katana i ktoś jest posiekany na kawałki. Chociażby takie to jak właśnie plot armor i taka klasyczny problem. Szczególnie w animacjach, ale w filmach też oczywiście, nawet takich jak Prey. Znaczy Predator wchodzi w każdą z tych sekwencji, szczególnie w pierwsze dwie, i zabija tam tych wszystkich wikingów po kolei na zasadzie chlachu, ciachu, pachu. Generalnie to jest dla niego kampania na łatwym poziomie. I jak dochodzi do finalnego bossa, którym jest nasz protagonista, czy protagonistka w zasadzie, jeśli chodzi o wikingów, to nagle ma problem, finalnie musi przegrać, czego możemy się w sumie domyślić, tak, że mamy tych trzech, co pokonali swojego predatora w swoim czasie i dochodzi do czwartego aktu filmu. Także, wiecie, no widzę, jak Predator siepie wszystkich na lewo i prawo bez najmniejszego problemu, po czym ma problem z jedną osobą. Nie jest to moje, jakby, no wiecie, nie jest to najwybitniej napisana rzecz. Absolutnie film nie skupia się na tych bohaterach i pogłębieniu ich jako bohaterów, tak? No w sensie nic o nich nie wiemy, to jest jakaś szefowa wikingów, która tam ma swojego syna i trochę, i on ginie, więc ona się za niego mści, albo tam samuraj się chciał na kimś zemścić, ale musiał z kimś współpracować, no ale wiecie, nie ma żadnej głębi, nie ma nic więcej. Jeśli chodzi o taktyki, są małe elementy tego, że każdy z nich walczy inaczej, no bo samuraj jednak ma katany i jest taki bardziej ninjowaty, że tak powiem, ale też nie jest to, jako że nie było tu fabuły i prawdziwego przygotowania, żebyśmy mieli, jak w filmie tego typu byśmy mieli, czyli ten samuraj musi przemyśleć, jak go pokonać i musi użyć jakiejś taktyki, jakiejś pułapki, jakieś coś, musi jakoś przygotować. No raczej tego nie ma, raczej jest improwizacja, nie? Improwizacja typu napieprzamy się kataną, <laughs> nie? Więc wiecie, no nie jest to jakoś specjalnie przemyślane. Ta sieczka była jednak trochę sieczkowata, odmurzająca, tak?
Ale dobrze mi się to oglądało. Nie mówię, że nie, mimo że animacja jest okej, ale też nie powiedziałbym, że jakaś wybitna. To jest taki styl akceptowalny dla mnie, no nie? To znaczy nie jakiś wybitnie ciekawy, ale może być. Troszeczkę trzeba się przyzwyczaić do faktu, że jest animowane tam co którąś klatkę i jest trochę takie poklatkowe, ale człowiek szybko przyzwyczaja, więc nie miałem z tym problemu. Mimo że nie było najpłynniejsze. No i ten czwarty akt, tutaj muszę powiedzieć trochę spoilery, no durny był jak but i to mnie trochę zawiodło, bo nawet nieźle się bawiłem przez tą pierwszą godzinę, powiedzmy, niecałą. No to rozwiązanie, że oni są na jakiejś planecie predatorów i predator główny, tam szef im mówi, że no teraz walczcie między sobą i ten, który z was wygra, będzie walczył ze mną. I każde z nich dostało broń ze swojej epoki jedną. <sighs> Mają teraz walczyć między sobą po to, żeby jeden na jeden z wielkim predatorem walczyć. Jaki to ma sens z perspektywy tych predatorów? Nie wiem, jakieś głupie to jest, no nie? Dla mnie. Jednak ja wiem, że to jest tak, że to te osoby pokonały ich jakiegoś predatora wcześniej, więc zostały tak wybrane, wyróżnione. No ale to też nie było w warunkach 1 na 1, to raczej było w warunkach, że ten predator gdzieś tam polował na jakieś mnóstwo osób i akurat na nich się zatrzymał, że tak powiem, nie? A teraz mają walczyć między sobą, żeby 1 na 1, takie durne to, nie? Nie, że ja ustalam zasady świata predatorów, nie? Może tak mają, może po prostu tacy są, no nie? Kiedyś to przegłosowali, tak już zostało i... Ale wydało mi się to mało ciekawe. I oczywiście nasi bohaterowie nie mieliby najmniejszych szans wyjść z tej opresji, tak? Na zasadzie jakimś koloseum predatorów z obrożami na szyi, które mają ładunek wybuchowy. A oczywiście im się udaje, że jedna bohaterka się poświęca, oni uciekają, więc no było to bardzo takie plot armorowo durne. Po prostu było to durne. Szczególnie, że nawet nie mogli się dogadać, bo nie znali wzajemnie swoich języków. Także, no nie wiem, mam trochę taki niesmak po tym filmie, gdzie jakby mam wrażenie, że trzy szare komórki zostały wykorzystane do napisania go. Ale wciąż się bawiłem nie najgorzej. Wciąż jako eksperyment było kilka ciekawych momentów w każdej z tych historii, gdzie jakoś tam się zaangażowałem i nawet mi się podobało, jak tam jakiś samuraj, prawda, robi uniki, sieka i tutaj. No wiecie, no to jest takie... Dla mnie to jest taki film typu mam 14 lat, bo tak było, i bawię się. Pff, pff, pff. Szkoda trochę, nie? Wolałbym dużo dojrzalsze, głębokie dzieło bazujące na klimacie, na jakiejś historii, na jakimś pogłębieniu, na jakimś takim szoku, że nie wiem, Japończycy na początku XVII wieku widzą potwora, no nie? Ja bym chciałbym zobaczyć ich miny, nie? Jakby chciałem w to uwierzyć. A to jest bardziej tak, wiecie, on się pojawia, a oni no. Okej. Także ja nie jestem wielkim fanem, ale jak na to, co sobie założyli, uważam, że im wyszło. Także dostanie ode mnie 6, natomiast ja mam większe wymagania. To jest to samo, co z Baleriną. Dopiero co o tym mówiłem. Fajnie, że są zajebiste sceny akcji, rozpierducha i styl i tak dalej, ale zero historii, zero zaangażowania emocjonalnego. No tutaj mam trochę inna rzecz, ale coś tego typu, ten sam problem, tak? Znaczy, no jest to jednak moim zdaniem dosyć banalne, odmurzające i Ja się trochę boję, że teraz, wiecie, łatwiej to jest pewnie zanimować niż zrobić film live action, jeśli chodzi o budżet. Teraz możemy mieć taką serię, prawda, w nieskończoność idącą, a teraz będą właśnie walczyć ze Spartanami, a teraz ze średniowiecznym rycerzem, a teraz z, prawda, Delta Force na obecnym polu bitwy, no nie? I nie mówię, że nie obejrzę, jak będzie dalej, bo obejrzę i pewnie będę się częściowo dobrze bawił, ale chciałbym jednak ich, tych twórców, tego Trachtenberga i tak dalej, zagonić do czegoś ambitniejszego, nie? <laughs> Do czegoś lepszego. Ale z drugiej strony jego Prey nie podobało mi się wcale bardziej od tego. Uważam, że też miało problemy, tak jak ta seria, znaczy tak jak ten film, więc nie wiem, ja bym chciał, żeby Predatora po prostu wziął ktoś, jakiś zajebisty reżyser, ktoś naprawdę mądry, ktoś naprawdę zaangażowany i po prostu zrobił zajebisty film, a nie tylko, wiecie, żerowanie na samym Predatorze. By the way, nie podobały mi się te Predatory w tej animacji jako jakby ich wygląd. To znaczy ten pierwszy, co się pojawia z wikingami, ma, nie wiem, 7 metrów wzrostu, jest wielki, duży i taki jakiś, nie wiem, w ogóle nie przypomina Predatora z tego, co walczył z Arnoldem, więc wolałbym to, jednak oglądając Predatora walczącego z Arnoldem miało się wrażenie, że okej, jest wielkim skurwysynem, ale jednak jest w zasięgu człowieka, nie? <laughs> Nie jest potworem 5 razy większym, że każdego tam tylko paca jak chce, także jakoś lepsze to było. No i bardzo napawa mnie optymizmem, jeśli oglądaliście zwiastun Alien Earth. Obejrzałem, wygląda zajebiście, nie mogę się doczekać, mam nadzieję, że ta seria odżyje. Czekam na wasze opinie i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.